Madziu, specjalnie dla Ciebie nagram taki filmik, ponieważ ja wzoru do tej czapki nie mam, ale powiem Ci dokładnie, jak robiłam. Nabrałam sobie tutaj 40 oczek po boku, tutaj do uszka tak mierząc, przeliczyłam sobie na druty. I jerseyem, czyli takim prostym prawe, lewe, prawe, lewe, bo czapeczka z drugiej strony jest lewe oczka, przerabiałam pewien fragment dotąd. Ja tą czapkę, z tego co widzę, połączyłam sobie, już patrzę w którym miejscu, z boku, tutaj. Połączyłam tak jak jest pomponik tutaj z boku i przerobiłam tutaj pewien fragment. Musisz sobie przymierzyć ją na głowę. Tu będziesz miała ucho w tym miejscu i tak, żeby Ci wyszło mniej więcej tutaj na środku to nasze przełożenie. Jak dojedziesz do tego fragmentu, to musisz sobie tutaj z tej strony odłożyć, ja tutaj odłożyłam 12 oczek. Czapkę tutaj zrobiłam po wysokości na 40, bo ona się tutaj nam jeszcze tak roluje, zwija, bo to jest jerseyem robione, więc tutaj wychodzi taki półokrągły jakby rancik, no nie wiem jak to nazwać. I teraz tak, tutaj jak zrobiłam 12 oczek, to sobie tutaj też odłożyłam drugie 12 oczek i przełożyłam tak jak na warkoczu jest. Czyli jak to robisz? Bierzesz sobie te 12 tutaj z tej strony i drugie te 12 i po prostu zamieniasz je miejscami. Nakładasz sobie te 12 na dodatkowy drut, może być to, nie wiem, jakaś igliczka, igła, no nie wiem co, tak? I po prostu zamieniasz w ten sposób. I to wtedy następuje to takie przełożenie w tym miejscu. Jedziesz dalej, aż osiągniesz obwód swojej głowy i później sobie łączysz tutaj ściegiem takim dziewiarskim. Tu nawet tego za bardzo tak nie widać, jak się połączy. I to jest tutaj w tym miejscu. Delikatnie to widać, ale nie do końca. Mam gdzieś nagrany tutorial, jak połączyć tak, żeby było niewidoczne. I teraz tutaj do góry. Co zrobiłam do góry? Moje pomponiki ja sobie zrobiłam tutaj na gumeczce. Odepnę to teraz. Dobrze. I tutaj przyszyłam sobie w rogu, gdzie to <clears throat> ten pomponik jest guziczek.
Z drugiej strony to samo, a w środku, bo ta czapka nam wyjdzie taka kwadratowa, prawda? Taka nam wyjdzie. I teraz trzeba te rogi tutaj, jeden i drugi, wziąć do środka i połączyć je w środku. Ja to pokażę tutaj. Widzisz? Tutaj połączyłam te dwa rogi. Tu jest jeden pomponik, tutaj wchodzi drugi pomponik. Tu mam przyszyte guziczki z drugiej strony, a tu jest po prostu związane dwa rogi. Jak ta czapeczka jest taka kwadratowa, prawda? To tu jest jeden róg czapeczki, a tu jest nasz drugi róg czapeczki. Odepnę może ten pomponik, żebyś lepiej widziała. Oczywiście możesz te pompony sobie przyczepić tak samo, jakbyś chciała. Są takie na zaczaski. W którymś tam filmiku pokazywałam, że są takie pomponiki na zaczaski. I można sobie zrobić na zaczaskach. Tutaj górą jest też połączone. O, w ten sposób. To jest lewa strona, tak? I jak sobie przewrócisz czapeczkę na drugą stronę, to ona wtedy w ten sposób wygląda. Taki ma kształt. Tu górą też jest połączone ładnie. I tu jest przód naszej czapeczki. I do tego dochodzą tutaj, mówię, na guziczki pomponiki. Jeden pomponik i drugi pomponik. Jeżeli czegoś nie będziesz wiedziała albo nie będziesz umiała tego zrobić, to napisz do mnie, jak będę miała chwilę wolną, to szybciutko gdzieś tam wydziergam jakiś fragment z innej włóczki i pokażę Ci, jak to się przekłada. Ale myślę, że dość jasno Ci to powiedziałam i wyjaśniłam. No po prostu tutaj w tym miejscu jest przełożone. To, co idzie do góry, schodzi tutaj na dół, a to, co było na dole, wychodzi tutaj od dołu. W ten sposób.